Praktycznie można powiedzieć codziennie gram, no wiadomo, że amatorsko i z kolegami.
Jeśli chodzi o koszykówkę, miałem styczność z nim w liceum, grałem trochę takiej podwórkowej koszykówki. No takiego meczu jeszcze nie grałem, ale myślę, że się czuję całkiem okej.
Dostałem zadania specjalnie zbierać pod koszem i tylko to <laughs> staram się robić. Mam doświadczenie już z tamtego roku gry. Słyszałem, że Wojsko Polskie się mocno w tym roku przygotowywało, więc jest trudniej, co świadczy chociażby wynik.
W zeszłym roku jakby dużo informacji uzyskałam i dlatego też wzięłam w tym udział. I tak samo Marcina działalność, bardzo, no bardzo ją wspieram. No i fajna idea, ludzie się świetnie bawią, ja też.
Marcin robi świetne rzeczy. Nie to spotkanie jest najważniejsze, ale to, co robi z dzieciakami, on nie musi tego robić, a daje niesamowicie fajny przykład i spełnia ich marzenia.
Ja tu jestem po to, żeby stworzyć jakąś fajną atrakcję dla wszystkich, dla kibiców i tak dalej. Po to jestem tutaj. A dla kogo gram, to jest nieważne, to jest drugorzędna sprawa.
No dzisiaj widać, że bardzo dobrze impreza przygotowana. Bardzo mi się podoba to, że była mocno nagłośniona, co dało efekt bardzo duży. Rewelacyjna impreza, fantastyczni ludzie, nic tylko się dobrze bawić i cieszyć się z tego.
Jak tylko będę zaproszona za rok, to zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby się tu zjawić.
Jeżeli tylko będę zaproszony, zawsze będę z tego zaproszenia korzystał.
No to jest piękne i cieszę się, że mam okazję w tym uczestniczyć w jakiś sposób.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku zostaniemy również zaproszeni. Jeżeli tak, to na pewno będziemy.